To było A M G G T. Mercedes A M G G T. I jak mogliście zauważyć, to dość duży rozrabiaka. Aufrecht Melcher Gross Asbach, czyli w skrócie A M G. To właśnie od tych dwóch nazwisk i jednej nazwy miasta powstała marka, która na zawsze odmieniła Mercedesa i która wpisała się w słowniku motoryzacji pod hasłem porąbanie. Otóż w latach sześćdziesiątych strategia Mercedesa była dość prosta. Tworzymy samochody luksusowe, samochody komfortowe, samochody wygodne, samochody mocne. Wszystko jest jasne i klarowne. W przeciwieństwie do A M G, którego w tamtych czasach strategia odnośnie Mercedesów wyglądała mniej więcej tak. Co jak widać na załączonym obrazku, nie wszyscy byli w stanie zrozumieć. No bo powiedzcie mi, kto w tamtych czasach pomyślałby, ba, komu by się nawet przyśniło, aby wziąć luksusowego trzysta S E L, rozwiercić mu silnik do sześciu i ośmiu dziesiątych litra, zmienić tłoki, zawory ssące, układ dolotowy, układ wydechowy, układ smarowania, zmienić stopień sprężenia, utwardzić zawieszenie i wyciągnąć czterysta dwadzieścia osiem koni mechanicznych. Czyste szaleństwo. Ale dzięki tamtemu szaleństwu dziś mamy takie samochody jak ten.
Mercedes, który dzięki swojej nazwie chyba najbardziej przypomina nam o dwóch panach, którzy postanowili postawić wszystko na jedną kartę. A M G G T to model, który swoją premierę miał w dwa tysiące czternastym roku i który zastąpił legendarnego S L S-a. Od dwa tysiące czternastego roku mieliśmy już do czynienia z liftingiem tego modelu. Na rynku pojawiły się różne odmiany, od zwykłego A M G G T po, e, szalone A M G G T R Pro, aż do wyczynowego Black Series. Przyszła więc pora na wprowadzenie nieco większych zmian. Pytanie, czy te wprowadzone zmiany wszystkie są lepsze? No niestety nie. Zacznijmy od wyglądu i tu mam pierwszy problem. Wiem, że to jest mój problem, bo teoretycznie o gustach się nie dyskutuje, ale dla mnie, e, nowe A M G G T jest jakby zbyt smukłe. Paradoksalnie powinno być odwrotnie, bo nowa generacja jest deczko większa od swojego poprzednika. Natomiast wszystkie zagrania właśnie stylistyczne powodują, że dla mnie ten samochód stracił nieco na charakterze. Kiedyś A M G G T było jak taki chuligan siedzący na trzepaku, yy, wyskakujący do was z tekstem: co się gapisz? Teraz to nadal jest chuligan, ale trzeba się od niego spodziewać raczej pytania w stylu: w czym mogę pomóc, drogi kawalerze? Oczywiście mocno to koloryzuję, bo A M G G T to nadal kawał bestii. Natomiast kiedy patrzy się na niego z przodu, to węższe, bardziej pionowo ustawione reflektory i cały przód jakby schodzący do środka sprawiają wrażenie bardziej przyjaznego niż budzącego przerażenie. I z tyłem jest podobnie jak z przodem. Znowu poszło to gdzieś w kierunku elegancji, a nie samochodu, który powinien budzić przerażenie. Mamy tutaj zupełnie nowe, e, lampy, które są połączone taką listwą. To nie jest listwa LEDowa. W ogóle te lampy wyglądają trochę jak maska, którą nosiły żółwie ninja. Natomiast, e, najciekawszym zabiegiem stylistycznym są tutaj właśnie, e, lampy, które są jakby trzy D. One nie mają zewnętrznego szkła, przez co trochę wyglądają tak, jakby to szkło wam odpadło i zostało samo wnętrze lampy. No, trochę nie moja bajka, ale byłbym mocno niesprawiedliwy, gdybym nie docenił, e, tutaj kreatywności stylistów, więc doceniam. A gdy już jesteśmy z tyłu, to sprawdźmy, co sobą reprezentują te cztery wielkie armaty z tyłu A M G G T.
No trzeba przyznać, że na postoju przez ten limiter szału nie ma, ale jeszcze go nie przekreślajcie. Trzeba przyznać, że jak przyciśnie się A M G G T podczas jazdy, to ten dźwięk zaczyna się mocno rehabilitować. Natomiast co wytwarza ten ładny bulgot? To, co jest przede mną, a mianowicie czterolitrowe, podwójnie doładowane benzynowe V osiem. No wstydu nie ma. Wstyd zaczyna pojawiać się w momencie, kiedy zdecydujecie się na A M G G T w odmianie czterdzieści trzy. Wtedy pod maskę trafia silnik dwulitrowy. I ja naprawdę wiele rzeczy staram się zrozumieć. Wiele rzeczy czasami staram się usprawiedliwić. Ale dwulitrowego silnika A M G G T usprawiedliwić nie potrafię. Tak więc błagam, nie róbcie tego. Zresztą chyba łatwo Was przekonać. Wracając jednak do tego, co mamy w odmianie sześćdziesiąt trzy. Topowy wariant, czyli właśnie G T sześćdziesiąt trzy four matic Plus, osiąga moc pięciuset osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i maksymalny moment obrotowy na poziomie ośmiuset niutonometrów, który dostępny jest w dość szerokim zakresie, od dwa i pół tysiąca obrotów do cztery i pół tysiąca obrotów na minutę. Do tego wystarczy Wam zaledwie trzy i dwie dziesiąte sekundy, aby zobaczyć pierwszą setkę, a gdy będziecie mieć do tego warunki, to na liczniku pojawi się trzysta piętnaście kilometrów na godzinę. To niewątpliwie szybki samochód, który w złych rękach potrafi zrobić krzywdę. Ale problem w tym, że gdzieś zatracił to demoniczne oblicze. Jest zbyt przewidywalny w porównaniu do poprzedniej generacji. Może to się zmieni, kiedy wejdzie na rynek, e, wersja A M G G T R, ale póki co, żeby mieć mokre gacie, naprawdę trzeba się postarać. Krótko mówiąc, musicie bardzo, ale to bardzo przegiąć.
To co się stało, że się zesrało? Nie fart, Stefan.
Myślę, że spore poczucie bezpieczeństwa w tym samochodzie zapewnia wprowadzenie napędu na wszystkie koła Performance four matic Plus. Jasne, ten zaawansowany napęd oferuje w pełni zmienny rozdział momentu obrotowego na przednią i na tylną oś, ale wszystko dzieje się automatycznie, tak aby przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo i pewność prowadzenia. A dla mnie właśnie najpiękniejsza była ta nutka, ba, symfonia niepewności. Nigdy nie wiedzieliście, kiedy ten samochód postanowi wbić wam nóż w plecy. Co prawda nie wszystko stracone, bo nowe A M G G T ma tryb drift i wtedy cała moc i moment trafiają na tylną oś, ale to jest tryb do driftowania. Kiedy przełączycie go w tryb race, to auto zadba głównie o stabilność i pewność prowadzenia. A nowe A M G G T w porównaniu do poprzednika prowadzi się dużo stabilniej i dużo pewniej. W poprzedniej generacji już dawno byłbym posikany. Tutaj nie ma z tym problemu. Ależ on jest szybki.
Warto również wspomnieć o zmianach, jakie przeszedł sam silnik, bo oczywiście nie mamy tutaj do czynienia z tym samym motorem, który był w poprzedniej generacji. Silnik przeszedł liczne modyfikacje. Otrzymał między innymi nową miskę olejową, przeniesiony intercooler i aktywną wentylację skrzyni korbowej. Kanały dolotowe i wydechowe zostały zoptymalizowane, aby mieć jeszcze większą przepustowość. Powiększono też kanały spalin prowadzące do katalizatora i filtra cząstek stałych. No i najważniejsze, wyższa moc A M G G T sześćdziesiąt trzy wynika przede wszystkim z większego ciśnienia doładowania, a także zmodyfikowanego oprogramowania. Oczywiście zmiany silnikowe to nie wszystko, bo wiele osób może powiedzieć i w pewnym stopniu będą miały rację, że nowe A M G G T to taki S L z dachem. No i po części tak jest rzeczywiście, bo auta zbudowane są na tej samej płycie podłogowej, zresztą podobnie wyglądają, korzystają z tych samych technologii. Natomiast różnica między nimi jest taka, że S L nawet w tej najbardziej sportowej odmianie nie prowokuje Was do szybkiej jazdy. A ten jest trochę jak pewien motocyklista z pewnego filmu.
Jechałem szybko, gdyż lubię.
I naprawdę lubi, bo ta horda koni pod maską zachowuje się, jakby miała wściekliznę i przy każdym wciśnięciu gazu chciała wyskoczyć z tego samochodu. Jak przełączycie auto w tryb race, to wszystko się tutaj zmienia. Zmienia się układ kierowniczy, który jest dużo bardziej precyzyjny. Zmienia się zawieszenie, które tutaj jest adaptacyjne, wyposażone w redukcję przechyłów i w sumie nie mam pojęcia po co, bo auto jest tak twarde, że tutaj się po prostu nie ma co przechylać. Również skrzynia biegów, choć ona czasami lubi zaspać, to również nastawiona jest bardziej na sportową jazdę. Wszystko tutaj przestawia się na tryb zapierdzielania. Tylko pomimo tego, że auto staje się wariatem, to nadal jest waszym przyjacielem. I tak jak wspomniałem wcześniej, kompletnie nie chcę wam zrobić krzywdy. Natomiast to, co wyróżnia najnowszą generację, to podejście do życia codziennego, bo wystarczy przełączyć w tryb komfort i wasz świat całkowicie się zmienia. Auto staje się wozem dla statecznego, ułożonego odbiorcy Mercedesa. Jest cicho, jest w miarę wygodnie. Mam tutaj elektrycznie sterowane fotele, mam wentylowane fotele, mam podgrzewane fotele, elektrycznie sterowaną kierownicę, najnowsze systemy asystenta Hey Mercedes. Wszystko to, co otrzymacie w innych modelach.
Jest jeszcze jedna ważna rzecz. Macie tutaj nawet możliwość zakupu wersji dwa plus dwa. I według Mercedesa z siedzeniami w układzie dwa plus dwa A M G G T, jak na samochód sportowy tej klasy, oferuje mnóstwo przestrzeni dla podróżujących oraz na bagaż. No to sprawdźmy to. I powiem krótko, nie. Znaczy się, ja wiem, że kluczowym zwrotem są słowa jak na sportowy samochód tej klasy, ale umówmy się, to nadal są miejsca bardzo umowne. Ja nie byłbym w stanie tutaj, że tak powiem, przejechać nawet pięciu kilometrów, no bo tu już nawet nie chodzi o moją wygodę, ale również o bezpieczeństwo, bo spójrzcie, w jakiej pozycji mam głowę. No nie byłbym w stanie tutaj podróżować. Natomiast jeśli chodzi o bagażnik, to tutaj rzecz wygląda zupełnie inaczej. Otóż A M G G T oferuje Wam bagażnik o pojemności trzysta dwadzieścia jeden litrów, który jest po pierwsze dość ustawny, jak na tego typu samochód, po drugie macie podwójną podłogę, po trzecie są tutaj jakieś gumeczki, żeby pochować parę rzeczy, żeby nie latały po tym samochodzie, są nawet haczyki, jest możliwość zamontowania siatki i co najważniejsze, jest możliwość położenia oparć drugiego rzędu, w związku z czym otrzymujecie naprawdę sporo przestrzeni. I żeby Wam to udowodnić, to przyniosę jedną rzecz, którą już dzisiaj widzieliście. Pomyślałem, a co tam jedną rzecz? Przyniosę trzy rzeczy, które nawet bym nie pomyślał, że się do tego samochodu zmieszczą. Dość sporych rozmiarów sztaluga, proszę bardzo. Bez problemu. Stolik, bez problemu. Krzesło, bez najmniejszego problemu i jeszcze naprawdę sporo by się tutaj zmieściło. Ten bagażnik jest naprawdę super. To, co również bardzo pomaga w użytkowaniu na co dzień tego samochodu, to tylna oś skrętna, która po raz pierwszy pojawiła się w tym modelu właśnie w tej generacji A M G. Oczywiście nadal przy szerokości ponad dwóch metrów ten samochód jest zgrabny w mieście jak słoń w składzie porcelany, ale to niewątpliwie pomaga. To, co Wam się natomiast nie spodoba w A M G G T, to zużycie paliwa, bo ten samochód potrafi wciągnąć ponad siedemdziesięciolitrowy zbiornik w mieście po przejechaniu niecałych trzystu kilometrów. Lubi też wyczyścić Wasze portfele, bo cena tego samochodu startuje od dziewięciuset dziewięćdziesięciu tysięcy złotych bez żadnych dodatków. I myślę, że to jest chyba najlepszy moment na podsumowanie tego samochodu. A M G G T to niewątpliwie bardzo dobry sportowy samochód. To niewątpliwie bardzo ładnie narysowany samochód. To niewątpliwie zwracający na siebie uwagę samochód. Ale to też samochód, który w moim odczuciu został pozbawiony bardzo dużej ilości charakteru. I to boli mnie w nim najbardziej. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym samochodzie za mną, co sądzicie o tym materiale. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!